Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zbliża się kolejny dziewiętnasty dzień miesiąca. Pewnie nie wszyscy wiemy, ale chodzi o świętego Józefa. Ten dziewiętnasty dzień miesiąca ma być dniem szczególnej czci dla świętego Józefa, dniem zawierzenia się świętemu Józefowi. I my proponujemy Wam kolejne takie spotkanie. Tym razem zapraszamy Was przede wszystkim do Złoczewa na godzinę osiemnastą. dziewiętnastego grudnia o osiemnastej w kościele sióstr będzie msza święta, modlitwa, zawierzenie świętemu Józefowi. Co miesiąc zawierzamy kogoś innego. Kogo tym razem? No, miesiąc grudzień jest miesiącem narodzin Pana Jezusa, a więc chcemy szczególnie podkreślić taką piękną relację, najmocniejszą relację, jaka jest między matką a jej dzieckiem. Współczesne badania utrzymują, że nie tylko od matki do dziecka przez pępowinę płynie wszystko, żywność, informacje, kod D N A i co tam jeszcze, ale też w drugą stronę. Od dziecka do matki przez pępowinę pewne komórki dziecka wpływają do organizmu matki, nawet docierają do mózgu i zostają przez całe życie. Stąd więź między matką a dzieckiem jest niesłychanie silna. Chcemy tę więź celebrować dziewiętnastego grudnia i zawierzyć świętemu Józefowi przede wszystkim matki z dziećmi. Mamy, które są w stanie błogosławionym, noszą w tym momencie swoje dziecko pod sercem. Te wszystkie relacje, które są zagrożone, może jakąś myślą o, o nie daj Boże, aborcji, o lęku przed urodzeniem tego dziecka, ale też mamy z małymi dziećmi. Zapraszamy, aby w tym dniu wszystkie mamy z tymi dziećmi, które się dopiero co poczęły i troszkę starszymi, urodzonymi, udały się do kościoła, aby zawierzyć siebie i swoje dzieci świętemu Józefowi. Centralnie zrobimy to w Złoczewie o osiemnastej, ale być może w Twojej parafii, w Twoim kościele, a jeśli nie, to w opiekunie będzie rozważanie, można wziąć tego opiekuna i nawet w domu samemu zawierzyć. Mama i dzieci, dzieci i mama. Świętemu Józefowi. On wie, jak nad nimi czuwać.
Szczęść Boże! Zbliża się okres świąt Bożego Narodzenia i z tej właśnie przyczyny chcemy Was zachęcić do wzięcia udziału w akcji Zrób prezent bezdomnemu. Bezdomnych zawsze mamy obok siebie i nie widzimy ich na co dzień, ale oni są i potrzebują naszej pomocy.
Dlatego chcielibyśmy w tej akcji wesprzeć mieszkańców domu Caritas w Słupi pod Kępnem, a także schroniska dla kobiet w Ostrowie Wielkopolskim. Chcielibyśmy, żeby każdy z Was wpłacił dowolną kwotę na konto Stowarzyszenia Ruchu Światło-Życie, a my przekażemy te pieniądze na pomoc dla mieszkańców tych domów. Chcielibyśmy, aby każdy z nich mógł kupić sobie bożonarodzeniowy upominek. Od Ciebie zależy, czy wystarczy na kapcie, na buty, na skarpetki, na cokolwiek, żeby wlać chociaż odrobinę nadziei w ich serca.
Szczęść Boże!